No cześć, ja jestem szymekGaming, a to jest Mass Effect dwa. Nowa gra, import postaci z Mass Effect jeden. I teraz mamy do wyboru James Shepard, czy Jane Shepard, James Shepard, czy Jane Shepard. Ja doszedłem do wniosku, że w tej części chcę zagrać szturmowcem, mężczyzną z podstawowym wyglądem postaci. Nie musicie się z tym zgadzać, ale jeżeli się z tym nie zgadzacie, to po prostu nie oglądajcie. Wczytuję się, wczytuję, a ja czekam na rozwałkę. Herbata stygnie, więc trzeba ją szybko wypić. Twardziel chyba cię coś. Bierzemy żołnierza, bo nie chcę faili za mieć w czasie nagrywania. Automatyczny awans wyłączony. Imię James Shepard, ranga pięćdziesiąty poziom, specjalizacja wojskowa, to można zmienić w tej części. Komandor Shepard kroczy ścieżką sprawiedliwości i teraz też będziemy kroczyć ścieżką sprawiedliwości, bo ją lubię. Status Wrexa. Urdnot Wrex przeżył misję na Virmirze. Kaidan Alenko ginie na Virmirze. Ach, jak mi się szko... jak mi cię szkoda. Żartowałem, wolę Ashley. Rada zostaje ocalona podczas ataku na Cytadelę. Dobra, kontynuujemy. Ja się zamykam.
Shepard zrobił wszystko jak należy.
Ale zajebista dupa.
Lepiej niż sądziliśmy.
Żartowałem.
Ratując Cytadelę i Radę, ludzkość zaskarbiła sobie zaufanie całej galaktyki.
Nie lubię jej. Ale się zamykam już.
Ale to wciąż za mało.
Rada jest nam wdzięczna. Jednak Shepard nadal ma największe szanse.
A wysyłają go do walki z getami. Getami! A przecież to nie o nie chodzi. Żniwiarze wciąż gdzieś tam czyhają.
I to my musimy ich powstrzymać.
Rada nie zaufa Cerberusowi. Nie przyjmie naszej pomocy. Nawet mimo wszystkich naszych zasług. Ale Shepard. Podążą za nim. To prawdziwy bohater, wręcz ikona. Tyle, że jest sam. Strata Shepard to strata ludzkości.
Ja tam wolę Tali, która ma bardzo wielkie i szerokie biodra.
Więc postarajmy się go nie stracić.
To teraz możecie sobie to przeczytać, bo ja już to czytałem miliard razy, jak to przechodziłem. To był taki wjazd. Surprise, Normandia.
Wyłączam napęd nadświetlny. Systemy maskujące aktywne. Wszystkie kontrolki zielone. Jesteśmy ukryci.
Marnujemy czas. Od czterech dni przeszukujemy ten sektor i nie znaleźliśmy żadnych śladów getów.
W ciągu miesiąca zniknęły tu trzy statki. Coś się stało.
Pewnie łowcy niewolników. Pełno ich w układach Terminusa.
Skaner dalekiego zasięgu coś wykrył. Niezidentyfikowany statek. Wygląda na krążownik.
To Szymon leci po autograf.
Nie mamy go w bazie.
Do Sheparda lecimy. Ale ja takiego brzydkiego startu, statku nie mam.
Krążownik zmienia kurs. Jest na kolizyjnej z nami.
Niemożliwe! Systemy maskujące są aktywne. Gety nie mogły...
To nie gety.
Przygotujcie się na uniki!
Co ten statek obsrany czymś? Wytyfy. Dziwny ten statek. O, ale piznął. <gasps> Presley chorąży.
Bariery padły.
Bariery kinetyczne.
Kadłub uszkodzony!
Presley chorąży bariery kinetyczne.
Broń nieaktywna! Niech ktoś to ugasi!
Kinektyczne. Jakieś tam. A dlaczego oni są tacy nieprzyjaźni do względem nas? O, cześć Ashley. Ja wam zdradzę tylko tak cicho, że ja miałem z nią romans w jedynce, więc to dużo zmieni.
Shepard?
Możemy wysłać sygnał S O S.
Przymierze dotrze tu na czas?
Oczywiście!
Przymierze nas nie porzuci. Musimy wytrwać. Wszyscy do promów ratunkowych.
Joker został w kokpicie. Nie porzuci okrętu. Ja też tu zostaję.
Co? Ty nawet nie masz tu co do gadania.
Skierujcie załogę do promów. Ja wezmę Jokera.
Komandorze.
Ty nie masz tu nic do gadania, ty jesteś tylko od strzelania,
Ashley, idź. Już!
Tak jest.
yeah.
Do środka! Ale już!
Uuu. A nawet trupa nie wciągniecie? Nie.
Ja chcę już robić Mordor. Powiedzcie, że już mogę. Mówcie to, teraz ja. Może jeszcze trochę ściszę, bo mi za głośno jest. I mnie nie będzie słychać. Wezmę na dwadzieścia procent, a to na trzydzieści procent. O, od razu lepiej.
Mayday! Mayday! Tu S S V Normandia!
S S V Normandia. O, idzie szybciej.
Nieznany wróg poważnie nas uszkodził!
No, ale się, ale se długo pochodził.
No, malutka, trzymaj się! Trzymaj się!
O, ale zarobiście. A, i jeszcze muszę wam powiedzieć, że nie będę miał tego kodu Cerberusa, nie będę miał tych dodatkowych misji, bo założyłem konto i zapomniałem hasła. I nie będę mógł do sieci Cerberusa. Dobra.
Idziemy! Musimy się wydostać.
Nie porzucę Normandii! Wciąż mogę ją uratować!
Już po Normandii. Twoja śmierć nic nie zmieni.
Dobra, pomóż mi wstać. Szykują kolejny atak!
Mm. Ojej, ale wszystko się rozwala.
A! Uważaj na rękę!
Te, ale raz piszczę o rękę, to co on ma i rękę, i nogę chorą? Bo on ma jakiś zespół Kaprala, czy coś w tym stylu. Czy Keprala. I on ma nogi takie, że jak chodzi samemu, to mu się szybko łamią.
Komandorze!
No coś w tym stylu.
Shepard?
Czyli, że ma łamliwości kości. O, coś w... O tak. Łamliwości kości u nóg. Łamliwości kości. No. Hmm. Ja zawsze chciałem być kosmonautą, ale jak ja wlecę w kosmos, to nie chcę, żeby mi coś takiego nie ro- rozwaliło mój statek kosmiczny prom. Herbata się skończyła, koniec nagrywania, żartowałem. Przygnębiająca muzyka. A tutaj jest strasznie ciepło.
Mass Effect dwa. Yeah. Po raz drugi musimy pewno uratować cały świat przed zagładą, bo jesteśmy takimi prokoksami. Chociaż w sumie my jesteśmy martwi, więc jak mamy ich uratować? A to co? O, wiertarki.
Komandor Shepard odzyskany, jednak obrażenia są znacznie poważniejsze niż przypuszczano.
A to jest ta z początku.
Projekt Łazarz będzie postępował zgodnie z planem.
A to jest serce i ciało trochę porozwalane, że tak powiem. A mój brat ma głośną muzykę włączoną. Ojeny, mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. Tego ciągłego przeklinania w jego rapie, srapie, duperele. Mm. Nabiera to kolorów. Muzykę. Ta, w ogóle wczoraj doznałem takiego zadowolenia, ponieważ na mój komentarz opisa- odpisała niezapominajka i byłem tak z- i byłem tak zajarany, że heja. Dobra, taką twarz sobie weźmiemy, bo i tak nie chcę was zanudzać tym tworzeniem. A ten Shepard jest dosyć przystojny. Chcia... Mówiłem, że wezmę tego szturmowca, więc wezmę tego szturmowca. Ojen, ale on ma to głośno. Amunicja drążąca, bariera, ciśnięcie. Nie, bariera, bariera, bo to może wchłonąć dużo obrażeń. A ten szturmowiec to on jest taki, że on se mo- się może przyciągać do wrogów, tak. I muszę mieć wtedy długo H P, żeby tym przy... dużo H P, żeby przy tym żoł... wrogu długo wytrwać. No dobra, akceptujemy. Boha... James Shepard, przestrzeń, bohaterstwo, szturmowiec, bariera. Okej, akceptujemy. Zatwierdź. Kolejne wczytywanie, a ja się nie mogę doczekać rozpoczęcia zabawy.
Reaguje na bodźce zewnętrzne.
Kto to?
Wykazuje świadomość otoczenia.
Wilson jakiś.
Rany boskie, Mirando, on chyba się budzi.
Miranda.
Wilson, jeszcze nie teraz. Środek uspokajający. Shepard, nie próbuj się ruszać. Leż, spróbuj zachować spokój.
Tętno wciąż przyspiesza. Aktywność mózgu sięga poza skalę.
Nas, następny odcinek kupię se Mirindę.
Wskaźniki są na granicy.
Będę, gr będę grał z
To nie działa!
Kolejna dawka. Prędzej.
Mirandą i pił Mirandę. Hehehe. Co za suchar.
Tętno zwalnia. Pozostałe statystyki nie są w normie. Mało brakuje.
Ojeny, ale ty blada, jak ściana.
Powtórz obliczenia.
Ona chyba na słońce nie wychodzi.
Wstawaj, komandorze.
Pobudka, panie! O!
Shepard, słyszysz mnie? Wstawaj natychmiast. Stacja została zaatakowana.
No, została zaatakowana. Trzeba wszystkich rozwalić. Tych, którzy nas zaatakowali. Musisz uratować świat.
Placówka została zaatakowana. W szafce po drugiej stronie pokoju znajdziesz pistolet.
Kurde, ciepło. Pocą mi się ręce.
Pośpiesz się! Weź z szafki pistolet i pancerz.
Poziom trzeci. Cztery punkty. I weźmiemy to. Fala uderzeniowa to jest ten fajowy skill. Ja wam pokażę zaraz. Na jakimś skurczybyku.
Nie ma na co czekać, Shepard. Bierz broń i pancerz.
A ja nie mam na razie strzelby for forever.
W tym pistolecie nie ma pochłaniacza.
Głowa w dół, Shepard. Osłoń się przed ktoś włamał się do systemów zabezpieczeń, aby cię zabić.
A to jest o tyle głupie, że na początku dostajesz irydo paladu, jak już przeszedłeś i dużo kasy.
Poszukaj magazynka termicznego do pistoletu. To mi wygląda na barykadę, która miała powstrzymać mechy.
Dlatego, że prze, ten, że przechodzisz po raz drugi albo przy, zaimportowałeś bogatą postać.
Uważaj!
I to mnie wkurza. Patrz, jaki jestem pro.
Nie zatrzymuj się, musisz dotrzeć do promu.
Widzicie? To jest najfajniejszy skill. Ja będę ich tak wszystkich rozwalał.
Shepard, nadciągają mechy. Nie ryzykuj. Likwiduj mechy, pozostając za osłoną.
Patrz, a teraz to. Aha, to tą barierę przez przypadek zrobiłem, a ja chciałem falę uderzeniową. Dobra, to na następnych, którzy wejdą stamtąd. Zrobię falę uderzeniową. Widzieliście, jak fajnie ich podniosło? To jest ostatni, tak? Jesteś ostatni, panie? Jesteś ostatni? Nie, dwóch tam jeszcze jest. A to do tego patrz. I zrobię drugi raz. Beast! Ale to jest zarąbiste, tylko gdzie on jest? No.
Dobra robota, Shepard.
Dobra, ty się zamknij, ja tu amunicję zbieram. Mirinda się zamknij.
Nie trać czasu, mogę odwrócić uwagę mechów tylko na chwilę. Nadciągają mechy.
Granatnik!
Użyj
Będziemy się bawić granatnikiem.
granatnika, żeby...
Patrz.
Zobaczyli nas.
Beast! Ale zarąbiście.
Zjedź windą piętro niżej.
No zje, jadę, jadę.
Szybko do drzwi, biegiem!
O, tak nawet nie musiałem biec i tak przeszedłem. Kurde, ale ja jestem głupi, zmarnowałem tylko amunicję.
Przejdź do kolejnego pomieszczenia. Tam
One same wybuchną. Albo to. Zarąbię je. Ho, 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 jestem taki niemiły.
Notujemy powolne postępy, ale pacjent wraca do formy. Najważniejsze narządy działają, mamy też śladową aktywność mózgową. Celem przyspieszenia procesu odeszliśmy od
Dobra. Ja was ograbię, a później stąd zniknę. Ha, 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 jestem taki zły. Jestem doktorem Dundersztycem. Sznyclem. Dundersznyc... No, dobra. Sznycel. Jeszcze to.
Aktualizacja. Koszty projektu są astronomiczne. Przekroczyły już cztery miliony kredytów.
Cztery miliony.
Nikt nie dba o przekroczenie budżetu.
Tyle to ja w totka mogę wygrać.
Nie wiem, skąd szef bierze
Jeny, myślałem, że jestem trochę więcej wart. Cztery miliony. Ludzie. Przecież to gówno jest. Shepard! Ja chcę zobaczyć, jak on się rozkwasi na ścianie. Ale się rozkwasił. Ojej.
Aktualizacja. Nie rozumiem tej Mirandy. Jako szefowa projektu powinna być zachwycona naszymi postępami, ale wciąż zgrywa niewzruszoną. Może obawia się, że Shepard zostanie nowym ulubieńcem. A może jest po prostu zimną suką.
Raczej to drugie, buchachacha. No, jak się Mirindę wstawi do, do lodówki, to będzie zimno.
Mam cię! Shepard! Co u diabła?
Hohe, kolejny śmieszny żart, z którego nikt się nie śmieje.
Prosto w cel!
Gin.
Wzywam posiłki.
Nie dosięgnę celu.
A ja nie mogę się...
Sojusznik pokonany.
Co tu robisz? Myślałem, że wciąż nad tobą pracują.
<gasps> Nade mną pracują? Naprawdę?
Dopiero co się obudziłem. Wiesz pewnie więcej ode mnie.
Tak, przepraszam. Jestem Jacob Taylor. Stacjonuję tu.
No po co żeś głowę wychylał jak... Boom! Headshot.
Sytuacja musi wyglądać gorzej niż sądziłem, skoro Miranda cię uruchomiła. Powiem ci co i jak, ale najpierw dostańmy się do promu.
To twoja stacja, Jacob.
Po pierwsze, nie mamy za dużo pochłaniaczy ciepła.
Upoważnione do użycia siły. Przepraszam.
Dobra, sobie wezmę ogniową amunicję. Ojojojojo, ale ich mi, ale ich piździ. I teraz musimy przyciągnąć, inaczej będzie się ich więcej spawnowało coraz.
Wycofują się! Gotów na wypad z tej stacji?
Dobra, nie będę was zanudzał tymi
Jak najszybciej dotrzeć do
To zależy, gdzie jest najwięcej.
gadkami. I tak nic się nie dowiem.
Wilson? Mówi Jacob. Jestem tu z Shepardem. Wykończyliśmy mechy w skrzydle D.
Shepard żyje? Jakim cudem? Nieważne. Musisz go stamtąd wydostać. Przedostańcie się do tuneli konserwacyjnych i dalej do sali kontroli sieci.
Rozumiem, Wilson. Zostań na tej linii.
Pamiętam chyba Wilsona. Badał.
To on, główny technik medyczny, bezpośredni podwładny Mirandy.
Przynieś, podaj, pozamiataj.
Chodź, tunele konserwacyjne są tam.
Dobra, idziemy.
Moje głupie komentarze zapewne was zanudzają.
Zauważono nas.
Do diabła, Wilson! Pełno tu mechów!
W całej stacji ich pełno! Robię wszystko, co w mojej mocy!
Ha! Bum! Szmato, giniesz!
Wilson, gdzie jesteś?
Kurde.
Wilson, znajdź nam inne wyjście. Najlepiej takie, żebyśmy nie wpakowali się prosto na oddział wroga.
Kierujcie się do sterowni.
No, wolę robić takie głupie komentarze niż siedzieć, yy, niż gadać tak.
Nie dajcie się przygwoździć. Zobaczę, co się da zrobić.
Yy, idziemy w górę po schodach, yy, no skręcamy w lewo, no fajna gierka, ogólnie mi się podoba. Otworzymy se ten laptop Cerberusa, o fajny ten laptop, o Milinda.
Fizyczna odbudowa pacjenta zakończona, ale musimy jeszcze zbadać funkcje neurologiczne.
Dobra.
Dostaliśmy jasne polecenie. Przywróćcie komandora Sheparda do stanu sprzed wybuchu. Ten sam umysł, moralność, osobowość.
<laughs> Rozwaliłem ci ryj.
Jeśli w jakikolwiek sposób go zmienimy, jeśli nie będzie dawnym sobą, projekt Łazarz zakończy się niepowodzeniem, a na to nie mogę się zgodzić.
<laughs> Ale rozwaliłem jej ryj. I chuj. A!
Fizyczna odbudowa pacjenta zakończona, ale musimy jeszcze zbadać funkcje neurologiczne.
Gada z, rozwają- z rozwalonym ryjem. Haha.
Dostaliśmy jasne polecenie.
Shepard, tutaj!
Gdzie? Nie widzę pana. Gdzie? Gdzie? A, tutaj.
Te dranie raniły mnie w nogę.
Byłeś przy mnie, kiedy odzyskałem.
Tak, możemy o tym pogadać.
W stacji medy... Mam nadzieję, że to wystarczy.
Weź Mediżel ze stacji medycznej.
Patrz, wezmę Mediżel i zrobię moim kluczem, moimi obcęgami taki triczyk, że ula...
Wilson mocno oberwał! Potrzebuje pomocy!
Dobra, się cicho. I moim super tym, moim y, omnitulem zrobię taki triczek, że go uratuję. Patrz. A! Bo ja nacisnąłem jakieś tam tajemne guziczki i go to uratowało.
Dzięki, Shepard. Nie sądziłem, że kiedyś ocalisz mi życie. Wygląda na to, że jesteśmy kwita. Chciałem spróbować wyłączyć te mechy. Niestety, ktokolwiek je zhakował, usmażył cały system. To nieodwracalne.
On mi wygląda na zdrajcę, trzeba go zarąbać.
Nie pytali mnie, co robiłeś. Dlaczego w ogóle masz dostęp do mechów bezpieczeństwa?
No właśnie, no właśnie. On jest zdrajcą, trzeba go zabić.
Byłeś na oddziale biologicznym.
Teraz i tu.
Nie słuchasz mnie? Przyszedłem to naprawić.
Tu i teraz.
Poza tym postrzeliły mnie.
Dobra, teraz i tu też może być.
Jak to wytłumaczysz?
Giniesz.
Dla mnie wszyscy jesteście obcy. Poszukajmy winnego, kiedy już będziemy bezpieczni.
Mm.
Dobra, Shepard. Trzeba poszukać Mirandy. Nie możemy jej tu zostawić.
Zapomnij o Mirandzie. Była w skrzydle D. Tam się aż roiło od mechów. Nie ma szans, żeby wciąż żyła.
Ty!
Miranda nie da się załatwić kilku mechom.
Ty na serio chyba jesteś zdrajcą, a tak
Wiem, że żyje.
No gdzie?
wszyscy zginęli, tylko my mamy uratować swoje tyłki, przecież inni są y, w ogóle niepotrzebni.
Dlaczego się z nami nie skontaktowała? Są tylko dwa możliwe wytłumaczenia. Nie żyje, albo to ona jest zdrajczynią.
Skoro tak, to po co miałaby mnie budzić i ostrzegać przed atakiem?
Może nie jest zdrajczynią, ale to nie zmienia faktów.
No właśnie.
My tu jesteśmy, jej tu nie ma. Musimy się ratować. Do promu już nie... O cholera jasna!
Ojeny, przyszły zabaweczki moje.
Możemy przeciążyć.
Naprawdę chcecie jeszcze. A ciekawe, czy tak? Nie mogę. Dobra, użyjemy tego przeciążenia na tym głównym.
Doskonale. Zabierajmy się stąd.
Nie trafię w cel.
Ty, ale...
Dobra, rozwaliliśmy ich, ale robi się nieprzyjemnie. Zaufasz mi, jeśli ci powiem, dla kogo pracujemy?
<laughs> Ja ci w ogóle nie ufam, koleś.
To kiepski moment, Jacob.
Nie damy rady, jeśli będzie się spodziewać strzału w plecy.
Jeśli chcesz wkurzyć szefową, to tobie się dostanie.
W ogóle jak oni się ubierają.
Projekt Łazarz, program, w którym cię odbudowano, jest finansowany i kontrolowany przez Cerberusa.
Cerberus i na co im ja? Przecież ja ich tyle rozwaliłem baz, że oni by się obsrali.
Chyba wpadłem na Cerberusa kilka razy, kiedy badałem sprawę Sarena. To jakaś grupa proludzka, tak?
Zabili admirała Kahoku.
Przymierze chce, żeby ludzie tak sądzili. Ale to nie jest cała prawda. Przymierze uznało cię za zmarłego. Cerberus wydał fortunę, żeby przywrócić cię do życia. Też byłbym w tej sytuacji podejrzliwy.
A skąd wiecie, że po drugiej stronie było głupio?
Na razie jednak musimy współpracować.
Ja też chciałem siedzieć w niebie, se fruwać.
Uznałem, że zasługujesz na poznanie prawdy. Kiedy opuścimy stację, zabiorę cię do człowieka iluzji.
No. Może tam było fajniej.
On ci wszystko wyjaśni.
Ojeny.
Obiecuję.
Nie będę pomagać Cerberusowi.
Nie obchodzi mnie, co zrobili.
No właśnie.
Nie będę współpracować z terrorystami.
Dobrze powiedziane, Shepard.
Powiesz to szefowi, jak już się uratujemy. Jesteśmy niedaleko promu.
A chcesz pan strzałę? Pa, patrz, to jest śmieszne właśnie. Bo, bo ja w kogoś celuję, a oni kłócają. W nikogo nie celuję, celuję, oni kłócają. To jest takie śmieszne. I pis, nic im się nie dzieje. Dobra, koniec zabawy, trzeba robić to. Ojen, ojen. Jakie to jest banalne. I nagle czas minął. Przegrałeś to. Jeny, no gdzie jest to fioletowe gówno? No. Dobra, ja już się, się chcę bawić z mechami dalej.
Zobaczyli nas.
No i jak na zawołanie dużo mechów. Peace! Ha, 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 ha. A, już miałem się do niego przyciągać. Ale już go zarąbali. Chcecie, z... Chcecie zniszczyć mi zabawę z mechami? Naprawdę? Jesteście aż... Zhakowany mech, rozmawiaj, lol.
A dobre te moje tarcze mniej więcej.
Nie dosięgnę celu. Nie mogę wycelować.
No czego nie możesz wycelować?
Nie trafię w cel. Nie dosięgnę celu.
No przecież stoi tutaj! Jesteś ciotowaty. Oh my god, jesteś taki ciotowaty, Shepard. Stałeś przed nim, ale nie, nie dosięgnę celu. Nie będę mógł patrzeć, jak rozkwaszuje te mechy na ścianie. Nie, zróbmy mu na złość. Jeny, gdzie? O Jezu. O jeny. I muszę kolejnego szukać, naprawdę. O, kasa leci. O, i tylko osiemset osiemdziesiąt sześć, o, bo zjebałem tamto. I dlatego. O jeny. Ach, ale jestem pro. Oni nie mają do mnie szans.
Pacjent odzyskany, jednak obrażenia są znacznie poważniejsze niż przypuszczano.
A, to są te teksty z początku. Oj, oj, oj. Dobra, idziemy skopać dupę człowiekowi iluzji. Otwórz drzwi.
Prędko, tędy. Jesteśmy już prawie na... Miranda, ale przecież...
Zjadło mu jedno słowo.
Martwa?
Co ty wyprawiasz?
Niestety takich faili w dubbingu jest dosyć dużo, tak samo jak niektórzy zwracają się do Sheparda, że jest męż-, że jest kobietą, a do Shepardowej, że jest mężczyzną.
Robię swoje. To Wilson zdradził.
Nawet jeśli masz pewność, czy naprawdę na to zasłużył?
Włamał się do systemów bezpieczeństwa, zabił moich ludzi i zabiłby również nas.
Jesteś pewna, Mirando? Znaliśmy go od lat. A jeśli się mylisz?
Nigdy się nie mylę. Myślałam, że już się nauczyłeś tej zasady, Jacob.
Pewna siebie zimna Miranda.
Skoro tak twierdzisz. No i co dalej?
Wsiądziemy do promu i odlecimy. Mój szef chce z tobą pomówić.
Oni wszyscy się jakoś dziwacznie ubierają w tym Cerberusie.
Mówisz o człowieku iluzji? Wiem, że pracujesz dla Cerberusa.
To jakieś mody chyba na dziwne.
Och, Jacob, powinnam była przewidzieć, że twoje sumienie przeważy.
Jakie spodnie.
Kłamstwem nie przekonasz komandora do naszej sprawy.
Oni jeansów nie noszą.
Skoro już o wszystkim tak otwarcie gadamy, to może komandor ma jeszcze jakieś pytania?
Ciekawe, że pokazujesz się teraz, kiedy opuszczamy stację. Co robiłaś podczas ataku?
Poza ratowaniem ci życia?
Jeny. I jeszcze na Skype'ie się...
Wilson zorientował się, że ci pomagam i wysłał przeciwko mnie całą armię mechów.
No i wszyscy do mnie dzwonią, bo jakże nagrywam, ale wszyscy muszą do mnie dzwonić.
Dotarłam najszybciej, jak to było możliwe.
Mały kat, panowie.